To jest bardzo globalny rynek. Rynek, na którym my operujemy, jest bardzo globalny. Jeśli chodzi o adaptację, to oczywiście wszelkiego rodzaju takie adaptacyjne rozwiązania są no, nieopłacalne, bo musimy tworzyć coś specyficznego dla albo jednego kraju, albo wręcz jednego klienta, co się nie skaluje i co generalnie powoduje, że cena końcowa takiego rozwiązania byłaby wyższa. Więc my przede wszystkim staramy się mieć na tyle uniwersalny produkt, czy ogólnie rozwiązania, produkt albo usługa, rozwiązania, które będą możliwe do wykorzystania przez jak najszersze grono klientów. Natomiast napotykamy na różne ograniczenia poszczególnych krajów czy regionów, czy to jeżeli chodzi o lokalizację danych, czy, czy jakieś ograniczenia w przetwarzaniu, co możemy zbierać, czego nie możemy zbierać, czy potrzebujemy chociażby licencji eksportowej, ponieważ ciekawostką to jest to, że część naszych algorytmów tak naprawdę podlega ograniczeniom, jeżeli chodzi o jakby transport broni, czy, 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 ponieważ są to, definicja jest szeroka. Natomiast jeżeli chodzi, można czymś zaszyfrować dane, to w przypadku części regionów czy krajów tak naprawdę musimy przejść przez procedurę podobną do tego, abyśmy sprzedawali rakiety. Co nie ma większego sensu, ale, ale, ale taka jest rzeczywistość. I, I tego typu rzeczy też robimy, natomiast to zazwyczaj nie wpływa na to, jak produkt działa, czy jak jest skonstruowany, tylko raczej na to, jak tworzymy narrację tą taką prawną wokół tego, czy, czy ewentualnie które procedury musimy, e, musimy przejść. Staramy się tworzyć po prostu dobre zabezpieczenia, czy dobre techniki wykrywania tych e, ataków e, i nie patrzeć specjalnie na specyfikę ani kraju, ani regionu, ani nawet typu klienta, ponieważ e, oczywiście jest duża różnica pomiędzy klientem indywidualnym, który raczej rzadko jest odbiorcą takiego spersonalizowanego ataku, bo są za drogie rzeczy, żeby ktoś komuś się chciało na, na osobę fizyczną tego typu atak przypuszczać. Więc tutaj są różnice, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o klienta tego biznesowego, no to w zasadzie oni są, niezależnie od, od branży, czy od, nawet od rozmiaru, oni są eksponowani na bardzo podobne e, ryzyka. Więc technologia też może być podobna. Natomiast jeżeli chodzi o globalne zdarzenia typu, typu Brexit, typu przecież mieliśmy G D P R, czy te dwa lata temu ta wielka akcja z G D P R, czy w Polsce, w Polsce RODO. Teraz mamy pandemię. Oczywiście musimy mieć radar na te rzeczy. My jesteśmy obecni w zasadzie we wszystkich regionach świata.
Czyli gdziekolwiek się jakieś regionalne rzeczy dzieją, to nas to dotyczy. To są zazwyczaj problemy legislacyjne. Czyli na przykład, żeby obsłużyć klientów w tym regionie, to musimy mieć e, chociażby instancję tego produktu w tym regionie, czy nie możemy na przykład tego robić e, z Unii Europejskiej. Tylko musimy mieć instancję, powiedzmy, w, w regionie Asia Pacific. To są tego typu wymagania, które wynikają z jakichś lokalnych regulacji, ale to oczywiście odpowiedni ludzie śledzą te rzeczy. Jeśli chodzi o pandemię, to w zasadzie tylko jeden z czterech business unitów, jakie mamy, i to jest właśnie ten business unit konsultancki, odczuł skutki pandemii. Konsultant, znaczy natura pracy konsultantów jest taka, że oni rzeczywiście jeżdżą do klientów i bardzo często na miejscu ich obsługują, więc jeżeli firmy się pozamykały i jakby no, trochę weszły pod kamyk, żeby przeczekać, to siłą rzeczy te projekty e, się pokończyły. Natomiast już widzimy odbicie, więc tutaj jakby to, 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 to nie jest jakaś, jakaś równia pochyła. Natomiast pozostałe trzy e, jednostki biznesowe tak naprawdę radzą sobie przynajmniej tak samo dobrze jak przed pandemią, a wręcz lepiej, ponieważ też ze względu na to, jaką widzimy dynamikę tej takiej transformacji cyfrowej, którą no, wirus wywołał w pewnym sensie, czy, czy przyspieszył, to w zasadzie te budżety na, na zabezpieczenia się zwiększyły, ponieważ nagle ludzie się rozeszli do domów, pozabierali laptopy, łączą się skądkolwiek, pracują skądkolwiek, w związku z czym jakby te zabezpieczenia są teraz ważniejsze niż kiedykolwiek, więc przynajmniej póki co poza tą częścią konsultancką nie widzimy negatywnych wpływów pandemii. Ale oczywiście to się może zmienić, no jeszcze, jeszcze się cała ta historia nie skończyła. Tutaj mocno się kierujemy tym, co różne firmy analityczne typu Gartner czy Forrester analizują, czy przewidują, że się wydarzy, czy analizują, jakie będą trendy na rynku zabezpieczeń i staramy się porównać to, ok, gdzie my jesteśmy w tym, w tej konstelacji, czy w tych przewidywaniach, jak, jak nasza strategia, na ile ona jest spójna z tym, gdzie, gdzie, gdzie idzie rynek i czego tak naprawdę klient potrzebuje, czy, czy czego za chwilkę klient będzie wymagał, bo on będzie czytał te same analizy, które, które my czytamy. E, więc troszeczkę też jest tak, że w naszej branży e, te organizacje analityczne, one trochę kreują rynek w tym sensie, że zarówno dostawcy rozwiązań, tacy jak my, jakby się z tym liczą, czy również my kontrybuujemy do tych analiz, ale również klienci, zwłaszcza ci najwięksi, oni polegają w dużym stopniu na, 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 na tych dostawcach analiz, więc jakby one są takim wspólnym mianownikiem tak naprawdę, czego rynek będzie oczekiwał i co my jako dostawca musimy, e, musimy mieć w naszym portfolio, żeby jakby być rozważanym jako, jako jeden z tych wiodących. My mamy zarówno produkty, jak i usługi. Więc to, że mamy usługi, to pozwala nam poprawiać nasze produkty. Czyli to, co jakby dla części klientów dostarczamy jako usługę, dla innych klientów możemy dostarczyć w formie produktów i jakby nasza strategia jest też taka, że mamy partnerów, którzy również są firmami, którzy używając naszej technologii mogą budować z kolei usługi dla swoich klientów, czyli jakby być nasz, odpowiednikiem naszych usług w miniaturce i świadczyć te usługi dla swoich klientów, z kolei używając naszej technologii. Mamy również produkty dla użytkowników indywidualnych, również w Polsce. Natomiast większość użytkowników nawet nie wie, że używa naszych produktów, ponieważ e, współpracujemy w tym sektorze dla klientów indywidualnych z operatorami i z dostawcami usług internetowych czy, czy telefonii komórkowej, więc bardzo często jest logo operatora i gdzieś tam dopiero na, na samym dole, czy jest, jest powered by F-Secure. Natomiast w Polsce też całkiem sporo ludzi używa naszych zabezpieczeń, ale prawdopodobnie o tym nie wie. Jest kilka mocnych trendów i te mocne trendy, tutaj wejdę w taki branżowy język, ale to jest jakby unifikacja Endpoint Protection i Endpoint Detection Response, czyli jakby upraszczając, bardzo upraszczając jakby tej, tej sekcji anty, antywirusa i systemu do wykrywania ataków, one są coraz bardziej rozpatrywane jako jedna rzecz, która powinna działać wspólnie, czyli jakby ta antywirusowość i wykrywanie ataków, które już się dzieją, już nie są dalej rozpatrywane jako dwa osobne, dwie osobne kategorie, tylko tak naprawdę muszą działać wspólnie. Drugim dużym trendem jest tak naprawdę cloudyfikacja i przechodzenie w tak, tak zwany multi-cloud, czyli większość firm, również tych największych, stara się jak najwięcej wewnętrznych systemów wypchnąć tak naprawdę na zewnątrz i korzystać z dostawców chmurowych, ponieważ oznacza to dla nich mniej problemów z utrzymaniem infrastruktury, nie muszą się znać na tych systemach, zabezpieczać ich. Ktoś inny tak naprawdę dostarcza gotowy system typu do obsługi H R-ów, czy E R P, czy, czy przechowywanie plików, czy, czy poczta, to może być cokolwiek. Coraz więcej firm tak naprawdę bierze to z zewnątrz. W ogóle nie mają własnych serwerów, starają się mieć ich jak najmniej, jak najmniej obsługiwać czy utrzymywać tego typu usług wewnątrz, tylko jest to kupowane jako, jako usługa. I oczywiście stwarza to problem, ponieważ trochę nam się rozmywają te linie, kto za co odpowiada i gdzie, gdzie tak naprawdę te, te granice bezpieczeństwa się kończą. I to jest problem nie tylko techniczny, to jest problem techniczny, prawny i mentalny tak naprawdę, bo kiedyś, kiedyś nie tak dawno temu, kilka lat temu, był taki, taka filozofia bastionu i twierdzy, że tutaj była firma, tutaj była nasza sieć wewnętrzna, w ramach sieci wewnętrznej mieliśmy jakieś tam nasze serwery i z zewnątrz ewentualnie można się było zatunelować, czyli jeżeli ktoś pracował z hotelu, no to mógł sobie zostawić tunel i wtedy jakby stawał się częścią, wchodził do twierdzy. W tej chwili wszystko nam się rozmywa. Tak naprawdę firmowa infrastruktura jest na komórkach, w, w zegarkach, ludzie się łączą skądkolwiek. Coraz częściej już nie potrzebują do tego V P N-a, czyli tego, tego szyfrowanego tunelu. W związku z czym te, te granice się bardzo rozmywają i o ile ogólnie ja uważam, że jest bezpieczniej, ponieważ ci dostawcy tych usług chmurowych, oni bardzo dbają o bezpieczeństwo, często bardziej dbają o bezpieczeństwo takich usług, niż my byliśmy byli w stanie w tym takim starym modelu zadbać, ale problemem jest to, że tak naprawdę rozjeżdża nam się, w którym momencie się integrujemy i jak dopasować zabezpieczenia, żeby ta integracja była bezpieczna. Tu, tu często się pojawia problem.